Długi czas oczekiwania dobiegł końca.
Co wy pierdolicie za głupoty?
Hello there.
Dobra, przegrałem. Przegrałem, kurwa, no bo przecież to jest niewiarygodne. Jebana kurwa zmoralowała mi, no w pierwszej...
Why you bully me?
Łatwo!
What? What the fuck?
A co za zupka? A, nie, nie jestem głodny. Nie, nie, naprawdę mam pełny brzuszek, dziękuję. No, no widzisz, bo mam taki pełny brzuszek. No idź stąd! Babo chora, straszysz mnie jeszcze.
Małpa!
Sama se żryj tą zupę ohydną.
Oskar!
Nie! Ale tak w tym? W faraonie? W mnichu? Czemu ja tego Kasią nie podniosłem? Ja pierdolę. Gramy Fafner, robimy Fafner Gaming. Jesteście na to gotowi? O kurwa! Jasny chuj! Patrzcie, cały telefon w kawie. Kurwa! No na chuj do mnie dzwonisz, no. Aż strach podnosić te... Aaaa. No co? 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 Widzieliście to? Ja! Jakie kombo w ogóle. I, i w tym momencie jedynki dał. Co tu się dzieje, człowieku?
Nie? Ile? Nie? Nie no, dzwońcie do Dawida albo do Szopy, nie? Po kolei. Jezus, jeszcze mamy Ashlyn. I jeszcze... Jezu! Kurwa, wychodzę stąd, nie? Wychodzę stąd. Nie! Yo! Yeah, boy! Oh yeah, boy! Dzień dobry, zapraszam do wpierdolu.
A few moments later.
Nie! Nie! Kurwa, misklik! Misklik zrobiłem! Nie, nie! Nie! Kurwa mać! Nie. Nie. Czy to jakiś wielki latający chuj, a nie?
Ludzie uważają, że jesteś fantastyczny.
O kurwa!
Jesteś czczony jak najbardziej prawy człowiek w całym królestwie, sir.
Nie! Co się dzieje? Dobra, patrzcie na to, nie? O kurwa.
Damn, it feels good to be a gangster.
Dobra, kurwa, wiecie co? Chyba Ashlyn, chyba Ashlyn. Chociaż ten Albatros, ja pierdolę, to, to jest też stary pojeb, no. Kargul odpada na pewno, bo, bo nie chcę mi się grać Kargulem. Jezusie! Wiadomo, że Ashlyn! Wiadomo! Au!
Kurwa! Nie! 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 Krak to może dać, ale dupy! O chuj, cyce dupa. O kurwa. No nie, ale czym się trzeba zrobić? No właśnie, tego się obawiałem. Czym się trzeba zrobić? No i kurwa, właśnie tak ją zrobiliśmy. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Eee, kurwa mać! Czy ja jestem jakiś kurwa pojebany? Ile można, no ile można? Pięć tysięcy golda, kurwa, nie? Ale w scrollu może być nawet kurwa John Travolta na golasa, to mi nic nie daje, nie? Nie mamy kompletnie tempa, nie mamy kurwa mięsa, nie mamy kurwa starej. O, ale was kurwa dużo, bydlaki zjebane.
Hello there.
Patrzcie, kurwa. No debil. Scroll. Przecież ja nie mam książki. Ja pierdolę, no słuchaj Knapika, nie? Kurwa!